Czasownik stellen, czyli stawiać, ma w języku niemieckim, tak jak wiele innych czasowników, liczne formy z przedrostkami. O nich będzie mowa w moim dzisiejszym vlogu. Witam Was serdecznie na kanale Niemiecki Online z Marcinem. Zaczynamy! W dzisiejszym vlogu przygotowałem dziesięć form czasownika stellen z przedrostkami. Są to takie formy, które możemy używać w wielu codziennych sytuacjach. Czasownik stellen jest czasownikiem regularnym, a jego odmiana przez osobę wygląda następująco. Ich stelle, ja stawiam. Du stellst, ty stawiasz. Er, sie, es stellt, on, ona, ono stawia. Wir stellen, my stawiamy. Ihr stellt, wy stawiacie. Sie, sie stellen, oni stawiają. Pan, pani, państwo stawiacie. Pierwsza z form, jaką przygotowałem na dzisiaj, to czasownik abstellen. Czasownik rozdzielnie złożony, który oznacza odstawiać coś, na przykład do piwnicy, również parkować, na przykład samochód, jak i również um, wyłączać, na przykład elektrownię. Wir können fragen: Wo hast du dein Auto abgestellt? Gdzie odstawiłeś, gdzie zaparkowałeś samochód? Wo hast du dein Auto abgestellt? Kolejna forma to także czasownik rozdzielnie złożony aufstellen. Ustawiać, wznosić, sporządzać. Zum Beispiel: Das Denkmal wurde zu Beginn des zwanzigsten Jahrhunderts aufgestellt. Czyli pomnik został wzniesiony na początku dwudziestego wieku. Das Denkmal wurde zu Beginn des zwanzigsten Jahrhunderts aufgestellt. Czasownikiem rozdzielnie złożonym jest także czasownik ausstellen, czyli wystawiać, na przykład rachunek, fakturę, zaświadczenie. Wir können sagen: Stellen Sie mir eine Rechnung aus. Proszę wystawić mi rachunek, proszę wystawić mi fakturę. Stellen Sie mir eine Rechnung aus. Nierozdzielnie złożonym czasownikiem jest natomiast forma bestellen, czyli zamawiać, rezerwować. Możemy na przykład powiedzieć w restauracji: Ich möchte gern bestellen. Chciałbym złożyć zamówienie. Chciałbym zamówić. Ich möchte gern bestellen. Durchstellen to łączyć kogoś y, telefonicznie.
Jest to również czasownik rozdzielnie złożony. Zum Beispiel: Stellen Sie mich durch. Proszę mnie połączyć. Stellen Sie mich durch. Erstellen. Forma nierozdzielna, która oznacza sporządzać, na przykład y, jakiś dokument, raport, listę. Zum Beispiel: Ich muss bis morgen mehrere Berichte erstellen. Muszę do jutra sporządzić y, wiele raportów. Ich muss bis morgen mehrere Berichte erstellen. Umstellen, czasownik rozdzielnie złożony, oznacza otaczać coś, ale także przestawiać, na przykład zegarek, czas, e, także przechodzić na coś. Vergiss nicht, die Uhr umzustellen. Nie zapomnij przestawić zegarka. Vergiss nicht, die Uhr umzustellen. Vorstellen to czasownik, który sam w sobie może oznaczać stawiać coś przed czymś, ale jeśli połączymy go z zaimkiem zwrotnym sich, sich vorstellen, ma on dwa znaczenia. Pierwsze to będzie przedstawiać się, a drugie wyobrażać sobie. Z tym, że używając go w kontekście przedstawiać się, zaimek zwrotny sich wystąpi w akuzatywie, natomiast wyobrażać sobie w datywie, w celowniku. Zum Beispiel: Darf ich mich vorstellen? Czy mogę się przedstawić? Czy wolno mi się przedstawić? Darf ich mich vorstellen? Oder stell dir das mal vor. Wyobraź to sobie. Stell dir das mal vor. Rozdzielnie złożony czasownik zurückstellen to odstawiać, odkładać coś z powrotem, ale także rezygnować z czegoś, na przykład z życzeń, także zaniedbywać coś. Wir können sagen: Stell das Buch ins Regal zurück. Odłóż książkę na półkę. Stell das Buch ins Regal zurück. I ostatnia z form, jakie przygotowałem na dzisiaj, to czasownik rozdzielnie złożony zustellen, czyli doręczać coś, na przykład pocztą, ale także zastawiać, na przykład drzwi. Wir können sagen: Die Lieferung wird per Post zugestellt, czyli przesyłka zostanie dostarczona pocztą. Die Lieferung wird per Post zugestellt. A teraz tradycyjnie ćwiczenie dla Was. Spróbujcie uzupełnić podane zdania właściwymi formami czasownika stellen z przedrostkiem. Antworten schreibt bitte in die Kommentare. Odpowiedzi piszcie proszę w komentarzach.
Das wäre alles für heute. To wszystko na dzisiaj. Jeśli podobał Wam się ten vlog, zostawcie lajka, komentarz, a także zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze do tej pory tego nie zrobiliście, tak żeby otrzymywać na bieżąco nowe materiały, informacje o nowych vlogach, shortsach. Wir sehen uns im nächsten Video. Widzimy się w kolejnym nagraniu. Alles Gute. Bis dann. Tschüss.